Od godziny dwudziestej czwartej do trzeciej rano został przeniesiony szpitalny oddział ratunkowy. Brał udział dwadzieścia osób do przenoszenia, tak medyczna strona pielęgniarki, lekarzy, jak strona techniczna, przede wszystkim informatycy, gdzie przełączali system, komputery i telefony. Y, oczywiście było to w nocy, akcja zrobiona z tego względu, że jest mniej pacjentów. Poszło sprawnie trzy godziny, y, zaczęto od godziny y, trzeciej nad ranem, zostali pacjenci przyjmowani już tutaj na, e, przeciwko Interkartu w byłym oddziale chorób wewnętrznych.
A wcześniej w tych godzinach, kiedy trwała przeprowadzka, gdzie pacjenci byli przyjmowani?
E, pacjenci by, byli przyjmowani jeszcze w starym miejscu, tam jeden lekarz internista i lekarz chirurg i chirurg urazowy udzielał świadczeń.
Jeszcze zapytam, jest tu, widzę, wejście, tu podjeżdżają karetki z pacjentami na noszach transportowanymi.
Tak.
Jest to dobra lokalizacja chyba, bo słyszeliśmy tutaj od pacjentów wychodzących z S O R-u, że bardzo dobra lokalizacja.
Najlepsza, jaka możliwa była w tym substancji inwestycyjnej, jaka w tej chwili jest, nie ma gdzie indziej, tak żeby był dostęp do tomografu, do rentgena i do, przede wszystkim do diagnostyki laboratoryjnej. Jest to w jednym budynku, no i to jest najlepsza lokalizacja według nas i według personelu Szpitalnego Oddziału Ratunkowego.